Bardzo poważne choroby cywilizacyjne, wracając do tematu starzenia się od stóp, skupiają swoją tą negatywną uwagę właściwie na stopach i nogach. Zauważmy, przewlekłe, paskudne choroby cywilizacyjne, wszelkie drżączkowe typu Parkinson, cukrzyca, niesamowita plaga, miażdżyca i wiele innych, składają się na to, że nasze nogi i stopy zaczynają poruszać się coraz gorzej, coraz wolniej, posuwiście, stają się sztywne, usztywnione jak deski, przepraszam za określenie, i ze względu na to, że utrudniają nam poruszanie się, to z kolei bronimy się przed tym poruszaniem, unikamy go ze względów trudnościowych, wstydliwych, bolesnych. I znów to koło się zatacza. Tak jak historia zatacza koło, tak samo w tym przypadku. Gorzej chodzimy, chodzimy z trudnością, to unikamy tego chodzenia. Choroby cywilizacyjne i przewlekłe zatem są w dużym stopniu przyspieszeniem naszego stanu zdrowia w sensie negatywnym. Co za tym idzie, przyspieszeniem procesu starzenia i zaczynają się albo kończą właśnie na stopach. I tutaj, dbając całe życie o te stopki, stopy swoje, opracowałem wiele lat temu, modernizując ciągle model sandała całorocznego, podkreślam to, całoroczny sandał, który leczy. Leczymy ciężarem własnego ciała swoje schorowane stopy i Nie zawsze wydolne, przeważnie niewydolne receptory, które znajdują się na ich spodach, na podeszwach stóp. Główne receptory poszczególnych organów ciała, między innymi nadnerczy, nerek, przewodów moczowych, pęcherza, tarczycy, duży receptor wokół brzuśca dużego palucha. Skonstruowałem je z myślą o chorych, schorowanych stopach i o zdrowych po to, by nie chorowały. Taki sandał wykonany z najlepszych atestowanych materiałów, skórki, niepotliwego kauczuku. Pełna ortopedia, księżycowy krajobraz może uratować nam stopy. Chodząc z trudnością, przy czym należy powiedzieć, że nie jest to sandał na dancing albo do całodziennego chodzenia, ale zawsze przy sobie. Chodząc ciężko zakładam go, chodząc z trudnością zakładam go na kilka minut. Siadam w nich, nawet kilka razy dziennie i wtedy witalizuję sobie swoje stopy. Obieram kartofelki, ziemniaczki, przygniatam ciasto, a moje stopy pod spodem masują się, poprawiają krążenie i wydolność całego organizmu, bo taka jest właśnie specyfika ruchu, ucisku, akupresury, refleksoterapii. Ucisk receptorów, pobudzenie krążenia, odblokowanie wszystkich dróg energetycznych i masaż dla naszych ukochanych stóp, które wykonują ciężką i niezłą robotę dla nas przez całe życie. Również opracowałem idealnie wyprofilowaną ortopedycznie wkładkę. Top Design, proszę Państwa. Mercedes, może nawet Bentley dla stóp. Skórka, kauczuk i bursztyn. Pięknie wyprofilowana przeciw płaskostopiu podłużnemu, poprzecznemu. Delikatne niektóre receptorki tarczycy, żołądka, dwunastnicy, trzustki, jelit, które chowają się, czyli stymulują się, bo ona przeznaczona jest na cały dzień. Wymusza poruszanie palcami, co zapobiega żylakom, problemom żylnym. Posiada wietrzenie, idealne podparcie dla pięty, wygodę dla pięty, naszej głównej podpory. I w całości idealnie dobrana do obuwia, Jest niesamowitą amortyzacją dla stawów skokowych, kolanowych i biodrowych. A zauważmy, co się z naszymi stawami dzieje. Coraz więcej operacji bioder, coraz więcej urazów kolan, stawów. Jest to więc majstersztyk, wyjątkowa wkładka, wykonana z najlepszych materiałów, skóry, kauczuku i bursztynu. To tyle na dziś.